Czy wiesz, że kadra w Krainie Quatronum składa się z nieprzypadkowych, wspaniałych ludzi z ogromną wyobraźnią? Nasi profesorowie to pozytywnie zakręcona, zgrana ekipa pełna różnych talentów, pasji i niezwykłych umiejętności. Czy wiesz, że cała nasza kadra liczy ponad 120 osób? Ludzi do współpracy szukamy przez cały rok. Nie każdy może zostać psorem w magicznej krainie. Taka osoba musi być przede wszystkim odpowiedzialna, otwarta, elastyczna i pełna pasji. Członkowie naszego zespołu nie boją się wyzwań i oczywiście uwielbiają pracować z dziećmi i młodzieżą. Na co dzień studenci psychologii, pedagogiki i wielu innych kierunków. Prawnicy, lekarze, inżynierowie, nauczyciele, aktorzy, tancerze. Ta wybuchowa mieszanka sprawia, że nasz zespół idealnie się uzupełnia. Co ich łączy? Magia, moc i ciągła chęć zdobywania nowej wiedzy i umiejętności. Ogromna wyobraźnia, chęć zabawy z podopiecznymi i niesienie im radości. Niezależnie od wieku czy kierunku studiów, członkowie naszej kadry uwielbiają się wygłupiać, przebierać i występować przed naszymi quatronami. Lubią zaskakiwać i po prostu się bawić. Profesorowie dbają również o to, aby wasze talenty, drodzy quatroni, nie marnowały się. Lubicie śpiewać, tańczyć, rysować, grać na instrumencie, a może stepować? Wasi wychowawcy na pewno pomogą Wam zaistnieć na turnusie, wspierając rozwój Waszych umiejętności. Oczywiście wychowawcy i kierownicy nie zapominają o tym, że poza dobrą zabawą zdrowie i bezpieczeństwo dzieci to nasze priorytety. Wychodzi na to, że nasze hasło turnusowe Be whoever you want to be, be yourself nie jest jedynym hasłem. Spokojnie możemy dorzucić do niego jeszcze Stay safe. Nazywam się Aira Mentes i mam nadzieję, że ten odcinek Wam się podobał i że przybliżył Wam nieco naszą krainę. Do zobaczenia!